A jednak tutaj mnie wrócono.
Słucham?
A jednak zostałem zwrócony z powrotem tutaj.
No dobrze, o co panu chodzi?
Yy, chodzi o to, że profesor powiedział mi, że przyszła yy, przesyłka, która tutaj yy, kogoś zaniepokoiła i że tam jest moje nazwisko. I prosił, żebym to wyjaśnił.
A pana nazwisko jakie jest?
Wińczyk, Hubert Wińczyk. Wińczyk, tak.
To paczka miała przyjść?
Tak, i do rektoratu.
No to tu.
No to a pani w rektoracie powiedziała, żebym przyszedł tutaj, no więc...
No paczka na, takiego, na takie nazwisko nie przyszła nic do mnie.
No zostałem wysłany z powrotem.
Aga, ja żadnej paczki na takie nazwisko nie dostałam, a też nie, nie...
Ale co ty?
Nie, to jest paczka do pana rektora. I jako nazwisko nadawcy to jest moje nazwisko, chociaż to nie ja wysłałem, tylko moja żona.
Panie, no to pan już pan po paczkę przyszedł.
Nie, nie przyszedłem po paczkę.
A to nie jest ten karton, co tam stoi z tyłu?
No już jakaś taka zaraz tutaj się fizjonomimy, pan tu tak powiedział trochę inaczej. To jeszcze raz niech pan powie dokładnie.
E, więc mówię, o co chodzi. Dostałem telefon od profesora Sobczaka, że przyszła paczka i że nazwisko nadawcy zgadza się z moim nazwiskiem.
Tak. Tak.
I pytał, czy to przypadkiem nie ja to zrobiłem. Wysłałem tą paczkę i że ta paczka śmierdzi i że jest tutaj niepokój jakiś.
No, no to już wiem dokładnie, o co chodzi. Tak, jest niepokój.
No więc przyszedłem w...
Yy, pana rektora dzisiaj nie ma, będzie jutro. Także prosiłabym, ja zaraz tutaj sobie wszystko zapiszę, żeby pan rzeczywiście przyszedł, bo bardzo to jest niemiła sytuacja. Przyszła taka paczka, więc...
Czy ja powiem, o co chodzi? Nieporozumieniem jest to, że się do mnie zgłoszono, chociaż w sumie słusznie. Tam jest napisane Monika Wińczyk, jest nawet numer telefonu nadawcy.
Tak.
Ja jestem Hubert Wińczyk. Więc to nie ja wysłałem, tylko moja żona.
A pana żona.
Tak, nie nazywam się Monika Wińczyk, nazywam się Hubert Wińczyk. I nadawcą jest napisane Monika Wińczyk. Jest nawet numer telefonu nadawcy, bo teraz tak się wysyła na poczcie, nie? Więc w sumie fajnie, że profesor Sobczak do mnie zadzwonił, ale, ale w sumie nie ja jestem nadawcą.
A pan rozmawiał z... Ale pan... No rozumiem. Ale jeśli pan do, doszły pana słuchy, że ta paczka jest no paczką taką no dziwną dość, rozmawiał pan z małżonką?
No. Tak, ja wiem, o co chodzi. Ale, w takim, ale tak czy inaczej to z nią dobrze by było, żeby rektor rozmawiał, albo żeby jej odpowiedział w podobny sposób na przykład, nie? To jest element pewnego działania artystycznego, performatywnego i yy, moim zdaniem, ale to jest moim zdaniem, yy, profesor Berdyszek jest nie tylko yy, na stanowisku, że tak powiem, administracyjnym w szkole, ale także jest potraktowany jako artysta, jest dwojako, więc może też w ten sam sposób zareagować. Yy, ja przyszedłem tylko powiedzieć, że nie ma żadnych obaw, że nie ma obaw, że to będzie jakieś skażenie biologiczne yy, i tak dalej.
Nie, ja rozumiem pana. A może pan mi tak dla mojej własnej ciekawości zdradzić, co tam jest?
No ja mogę, ale jeżeli pani to ujawni od razu, a w co, w co wątpię, że tak się nie stanie, to wtedy trochę efekt...
Nie, nie, nie. Sama, ciek- sama ciekawość po prostu.
To jest ryba.
Ryba?
Ryba, która chyba przez weekend przeczekała za długo na poczcie. Tak, to jest ryba.
A,
No. Ale tam też jest list i jest kaseta do odsłuchania magnetofonowa, więc po prostu dopiero wtedy będzie sens rozmawiać, nie?
Rozumiem.
No i pewne zdjęcie i tak dalej.
Dobrze, to co, to jutro pan przyjdzie, jak y, rektor będzie? Przyjdzie pan, nie? No bo to tak
Ale dlaczego ja mam przychodzić?
No, żeby pan to sobie przekazał, powiedział rektorowi.
Ale to proszę przekazać i proszę przekazać, żeby proszę się kontaktować. Tam jest numer telefonu do...
Aha, będziemy dzwonić. Dobrze, to moment, bo tej paczki tu nie ma, ona została, yy, że tak powiem, w inne miejsce przeniesiona, bo no, jak pan się domyśla, zapach był tam niesamowity.
Yy... A bardzo?
No tak.
Mogę sprawdzić?
No nie, tego tutaj nie ma, także momencik, czwartek, ja sobie tutaj zapiszę.
Aha, aha. To spytam, kiedy rektor jest, to przekażę yy, Monice.
Jutro będzie od rana.
Od rana będzie.
Jutro będzie od rana.
Mhm. No bo teraz w ogóle Monika jest w pracy, więc nawet nie mogła przyjść, dlatego przyszedłem, po prostu dostałem telefon, przyszedłem i już, nie? Żeby tam wyjaśnić i z, żeby niepokój zmalał trochę z waszej strony.
Dobrze, dobrze, dobrze. Y, pan jeszcze raz nazwisko? Wińczyk?
Wińczyk Hubert. Ale zaznaczam, nie ja jestem nadawcą, nadawcą jest Wińczyk Monika.
Tak, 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 ja rozumiem.
Tam jest napisane to wszystko.
Monika.
Mhm.
Niech mi pan poda telefon do pani Moniki, bo będziemy dzwonić i na pewno rektor będzie chciał się z nią spotkać, nie?
Mm.
Żeby już pana tutaj nie...
Dobrze.
Działania artystyczne pan powiada. <laughs>
No tak, no chyba tutaj powinien być wręcz matecznik sztuki, prawda? E, sześć dziewięć sześć
sześć, dziewięć, sześć, siedem, pięć, trzy, trzy, cztery, jeden.
siedem pięć trzy trzy cztery jeden.
Powtórzę, sześćset dziewięćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt pięć, trzydzieści trzy, czterdzieści jeden.
Tak.
To proszę żonie przekazać, na pewno jutro będziemy dzwonić i umawiać spotkanie z panem rektorem, dobrze?
Dobrze.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.